W Polsce marnujemy dziewięć milionów ton żywności rocznie, co daje nam na osobę około dwieście trzydzieści pięć kilogramów. Tym samym zajmujemy piąte miejsce w Unii Europejskiej pod względem marnowania żywności. Przyczyn jest wiele. A przede wszystkim my jako konsumenci lubimy kupować za dużo, nie wiemy, co mamy w lodówce, a także jesteśmy kuszeni zewsząd reklamami zachęcającymi do kupowania jak najwięcej. Ustawa o przeciwdziałaniu marnowaniu żywności na pewno pomogła i już wiemy od banków żywności, że tej żywności faktycznie więcej trafia, e, do potrzebujących. Niemniej to domy, gospodarstwa domowe są tym miejscem, gdzie marnujemy najwięcej, ponieważ połowa żywności, którą marnujemy, ona się marnuje właśnie w naszych domach. Ustawa o przeciwdziałaniu marnowaniu żywności, e, dotyczy przede wszystkim sklepów wielkopowierzchniowych powyżej czterystu pięćdziesięciu metrów kwadratowych, więc na chwilę obecną załatwia nam tutaj w pewnym stopniu problem dużych sklepów. Te mniejsze sklepy jeszcze nie są objęte tą ustawą, więc jest to tak naprawdę pierwszy krok w tym działaniu, abyśmy systemowo podeszli do problemu. Święta to czas, kiedy marnujemy dwa, trzy razy więcej żywności. Przeciętny Polak wyrzuci około kilograma do dwóch kilogramów żywności właśnie w tym okresie. Więc, y, zdecydowanie widzimy, że tej żywności ląduje więcej w koszu i sprzyjają ku temu warunki chociażby tradycji naszej, ponieważ tradycja dwunastu potraw nakazuje, abyśmy suto zastawili stół. Też nie planujemy dobrze naszych porcji, co prowadzi do tego, że w efekcie nie jesteśmy w stanie tej całej żywności skonsumować i niestety jej przydatność się kończy, w związku z czym w efekcie ona ląduje w koszu.